Jezus, przynajmniej to zostawili ci, co trzeba. <laughs> Zajebiście, dzięki. Ona tak mało panikuje jak na to, co usłyszała, szczerze powiedziawszy. A, chcą się rozmnożyć? Nie, kurwa. Czemu mi poleciliście znowu takie anime? Ja wiem, co zaraz tu będzie, nie. Okej, okej. <laughs> Dziwnie wyglądacie jak coś. Nie. Bananów waszego gatunku. Potrzebujecie kutasów, prawda? Nie, tym? O Jezus. Nie. Ja pierdolę. Kto mi to polecił? Suikaze? To ty? O Jezus Maria. O nie, no. Czemu mi to zrobiliście? No dobra, jakby prawdopodobnie będzie to dobre, <laughs> ale ja to muszę oglądać na wizji, rozumiecie? To już nie jest tylko Patreon. No ja bym kurwa też się opierał. Byłbym na... Oj nie, nie, nie. Przestań, przestań. Przestań, kurwa, człowieku.